W zimie. Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to? Женс. Nie lękajcie! Nam pomoc niepotrzebna! Nie bój się, dobry człowieku. Rozwiążemy to raz dwa. I grasanci już nigdy nie wrócą. Spójrz, Miltonie. Geralt! We własnej osobie. Witaj, Wiedźminie! Chodźmy do środka. Trzeba godnie przywitać starego znajomego. A wy nie lękajcie się. Niebawem nastąpi kres rządów bezprawia. Znalazłem Waszą wiadomość na tablicy ogłoszeniowej. Widzisz, Palmerinie? Wiedziałem, że jeśli pójdziemy śladem zabójcy Gryfa z Białego Sadu, to trafimy na Geralta. Milton de Peyrac-Peyran i Palmer Indelonfol. Dobrze was widzieć po latach. Zapewniam, że radość jest odwzajemniona. Wybacz, że przyjmujemy cię w takim miejscu. Starszy wioski zapewniał, że to najlepsza chata w całej wsi. Gdy obwieściliśmy, że bierzemy ten przysiłek pod opiekę, oddał nam chałupę na kwaterę. Wpakowaliście się w jakąś awanturę? Odkryliśmy, że od kiedy redański garnizon wyniósł się, tutejszych chłopów trapi wiele plag. Pośród których największą jest tyrania bandytów. Niebawem grasanci przybędą do tej wsi odebrać haracz. Więc zamierzamy z Miltonem stawić im czoła. Jesteśmy rycerzami, z tu a to zobowiązuje. Oba już lubowaliśmy przeciwstawiać się niesprawiedliwości i uciskowi. Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale bądź łaskaw zaczekać na nas, byśmy mogli przedstawić naszą sprawę, gdy już uporamy się z Grasantami. Czyli macie zamiar wyjść do bandytów, gdy się zjawią i walczyć z nimi? Palmerin chce najpierw przemówić do ich sumień, ale coś mi się zdaje, że to nie wystarczy. Nie wystarczy. Trzeba dać im szansę. Nieraz i nie dwa bywało, że zatwardziały grzesznik schodził z drogi występku po wysłuchaniu słów potępienia. W tych stronach to się nie zdarza. Nawet jeśli nie posłuchają napomnienia, to przynajmniej będziemy wiedzieli, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Niech będzie. Oczywiście pomogę wam, jeśli retoryka palmerina zawiedzie. Znakomicie. Zaczekajmy zatem na przybycie grasantów. Jadą! Jadą! Słyszycie? Chyba wasi grasanci przybyli. Zatem wyjdźmy ich powitać. Słuchajcie, niegodziwcy! To do nas! Ja, Palmerin de wzywam was do skruchy! Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne? a to ci jasełka! Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia! Zejdźcie z drogi, występku, a poniechamy was! No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne. Pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stacę, tak? <laughs> Nie czekaj, Zork! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki! Ej, komedianty! A żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi! <laughs> Szlachetny Palmerin dał Wam szansę. A ja dam Wam radę. Zróbcie jak mówi. Bo co? Bo macie do czynienia z błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej tu są. Oni takich jak wy zjadają w kasze. Trzech ich jest. Dwóch zakutych w blachy. Wróćmy, kiedy idzie. Baba jakaś ich wcisłała. Będzie, że boimy się i płazdy. Obraziliście Nie Niedobrze. Istotnie, tej zniewagi płazem puścić nie możemy. Chylnę się na czapie, że zapłacicie za nią własną krwią. Na żurawia! Wstawajcie, nikczemnicy! Shit, do Czemu oni nie wychodzą? Przecież już po wszystkim pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku. Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są. Ech, prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz. Czas wracać do domu. Wrócimy, przyjacielu. Chodź, Geralt. Musimy przedstawić Ci nasze posłanie. No to mówcie, co Was tutaj sprowadza? Musimy Ci przekazać całe posłanie od jaśnie oświeconej księżnej, jak się należy. Bo tradycja. Bo tradycja w tu są to rzecz święta. No dobrze. Sny Geralcie, pogromco wszelkiego plugastwa i potworów, co na zgubę bezbronnych po świecie krążą. Nigdy nie słyszano, byś niewinnym swej pomocy odmówił. Wdowy i sieroty bez ratunku ostawił. Przybądź wtedy na wezwanie! Uwolnij nas od bestii, co krew przelewa na ulicach, strach siejąc, jednako w sercach możnych jak i ubogich. O pomoc. Błaga cię najmiłościwsza opiekunka nieszczęsnego miasta. Jaśnie oświecona księżna Anna Henrietta. Odpowiesz na jej wezwanie? Anna Henrietta naprawdę dokładnie tak powiedziała? No, w zasadzie to powiedziała. Sprowadzić mi tu Wiedźmina, byle szybko na jednej nodze. Tylko, żeby tym razem przyjechał sam. Resztę dodał książęcy szambelan. Sam wiesz, jak jest. Tak, pamiętam. Nieoficjalnie dodam, że możesz się spodziewać wysokiej zapłaty, ale o wynagrodzeniu porozmawiasz już z jaśnie oświeconą. Jeszcze nikt nigdy nie zachęcał mnie tak gorąco do przyjęcia zlecenia. A skoro część oficjalną mamy już za sobą, chciałbym usłyszeć więcej na temat tej wiosnej. Jak rozumiem, chodzi o potwora. Z całą pewnością. Choć nikt nigdy mu się dobrze nie przyjrzał. Znajdowano jedynie ciała ludzi zabitych w straszny sposób. Mamy rysunki, zrobione na podstawie opisów ludzi, którzy ponoć widzieli bestie. Ale każdy jest inny. Jeśli mam być szczery, to moim zdaniem wszyscy świadkowie kłamią. Ile osób zabił ten potwór? Dwie. Gdy tylko jaśnie oświecona dowiedziała się o drugiej ofierze. Z miejsca wyprawiła nas po ciebie z obietnicą nadań ziemskich i fortuny w złocie, jeśli zgodzisz się przybyć. Źle się dzieje, Geralt. Bestia jest nieuchwytna. Mówi się, że włada czarną magią. Najgorsze jest to, że obaj zamordowani byli szlachetnie urodzeni. A tymczasem zbliża się wielki turniej, w którym ma wziąć udział kwiat naszego rycerstwa. Skąd pomysł, że bestia włada czarną magię? Pierwsza ofiara zniknęła z za stołu zastawionego do wieczerzy. Biesiadnicy zajęci byli rozmową albo akurat patrzyli w inną stronę. Dopiero po chwili ktoś zwrócił uwagę na otwarte okno. Niebawem na ulicy rozległy się krzyki, bo znaleziono trupa. Z drugim zabitym było podobnie. Siedział zamknięty w pokoju. Po domu kręciła się służba. Posiadłości strzegła straż, ale bestia wywlokła go w jakiś sposób na rynek miejski i tam zabiła. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Nie boimy się stworzeń, przed którymi chroni miecz i pancerz. Tymczasem o bestii nie wiadomo nic poza tym, że jest nieuchwytna. Zabija bez trudu i bez widocznej przyczyny. A ktoś próbował już zapolować na te bestie? Błędni rycerze na przykład? Ha, nie jeden próbował zasadzić się na potwora, ale nigdy nic z tego nie wyszło. Bestia jest sprytna. Unika zasadzek i atakuje znienacka. Jest jak duch. Potrzebny nam doświadczony tropiciel i znawca potworów. Czyli wypisz wymaluj, ty! Ach, przypominam sobie wszystkie zlecenia, które otrzymałem od koronowanych głów, i okazuje się, że na mało którym wyszedłem dobrze. Chyba nie zamierzasz odmówić? Ach, nie, po prostu naszła mnie refleksja. Księżna, z tego co pamiętam, jest raczej hm, wymagająca. Zatem przyjmujesz zlecenie. Znakomicie! Musimy wyruszyć jak najszybciej. Długo mi trężyliśmy szukając Cię po gościńcach, a czas nagli. Jestem gotowy. Mogę ruszać, gdy tylko przyszykujecie się do drogi. Ha! Zatem, do tu są! Do tu są!